Mytrazan podniósł się powoli z zimnej, metalowej podłogi. Przez zamglony wzrok dostrzegł znajome, choć drastycznie zmienione, twarze towarzyszy. Fluorescencyjne światło odbijało się od pokrytych kondensacją ścian, tworząc surrealistyczną poświatę wokół ich postaci. Ewel? Wyszeptał ochryple. Jego głos, teraz znacznie głębszy i bardziej chropowaty niż kiedykolwiek, załamał się pod ciężarem emocji. Baran! Jego masywne, zielone dłonie zacisnęły się w pięści, a wokół nich zatańczyły błękitne iskry magicznej energii, rzucając drgające cienie na ściany. Lorena stała wyprostowana przy zniszczonej konsoli. Teraz emanowała charakterystyczną dla bardów aurą, mieszanką artystycznej wrażliwości i bojowej gotowości. Jej smukła sylwetka, odziana w połyskujący pancerz, łączyła w sobie gibkość wojownika z gracją pieśniarza. Teraz to Lorena, sam widzisz, oznajmiła melodyjnym głosem, który zdawał się rezonować z buczącymi systemami stacji. Obok niej, na tle migoczących monitorów diagnostycznych, stał Alendar, niegdyś jego najlepszy przyjaciel, teraz krasnolud, o bystrym spojrzeniu doświadczonego łowcy. Jego krzepka sylwetka rzucała długi cień na popękane panele podłogowe. Jego palce, zahartowane latami łucznictwa, pewnie spoczywały na futurystycznym karabinie. Każdy jego ruch zdradzał śmiercionośną precyzję piętnastego poziomu łowieckiego kunsztu. Dobrze was widzieć. Naprawdę dobrze, powiedział krasnolud. Jego głos odbił się echem od wysokiego sufitu pokrytego plątaniną przewodów i rur. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego wyglądamy lepiej niż wy. Bo widzicie, my już tu jesteśmy od jakiegoś czasu. Alendar oparł się o zniszczoną ścianę, z której co chwila strzelały snopy iskier. Powietrze było gęste od zapachu ozonu i chemikaliów sączących się z uszkodzonych instalacji. Przez panoramiczne okna widać było bezkresną czerń kosmosu, czasem przecinaną dziwnymi rozbłyskami o niepokojącej zielonkawej barwie. Nadafej, nie zwracając uwagi na towarzyszy, zbliżył się do leżącego nieopodal cielska niezidentyfikowanej istoty. Wokół jego smukłych palców wirowały purpurowe iskry magicznej energii, oświetlając jego ciemną skórę charakterystyczną dla drowa. Dziwne, naprawdę dziwne, mruknął Nadafej. Jego czerwone oczy błyskały w półmroku jak rubiny. Czubkiem buta trącił masywne cielsko stwora, podczas gdy wokół jego dłoni formowały się skomplikowane wzory magicznych run, rzucające fioletowe refleksy na metalowe ściany.
Widzicie? To nie jest Ksenos. Jego krew jest inna, fluorescencyjna i pozbawiona właściwości żrących. Mythrazan obserwował scenę w milczeniu, stojąc pod gigantycznym oknem obserwacyjnym. Za grubym szkłem wirowały dziwne, kolorowe mgławice, których natura zdawała się przeczyć znanym prawom fizyki. Czuł, jak jego druidyczna moc rezonuje z otaczającą ich technologią w sposób, którego nigdy wcześniej nie doświadczył, jakby metal i elektronika były żywymi organizmami. Ostatnie, co pamiętam. Mythrazan potarł swoją masywną zieloną czaszkę, a jego głos odbił się echem od wysokiego sufitu pokrytego wijącymi się kablami. Siedziałem w tym cholernym autobusie zakładowym. Wtorek, siódma rano. Jak zwykle przysypiałem przy oknie. Też wtorek, mruknął Nadafej, prostując się i otrzepując swój czarny płaszcz pokryty metalicznym pyłem. Prowadziłem tira do Berlina. Cholerne kontenery D H L-u. Była może dziesiąta. Pamiętam, że słuchałem właśnie tego nowego podcastu o D and D. Lorena przestała manipulować niewidzialnym instrumentem, który zdawał się materializować w powietrzu przy jej gestach, zostawiając za sobą świetliste smugi. Stała teraz przy głównej konsoli dowodzenia, której połamane przyciski migotały chaotycznie w półmroku. To niemożliwe, powiedziała powoli. Jej głos mieszał się z jednostajnym szumem systemów podtrzymywania życia. My z Alendarem jesteśmy tu już od tygodnia, może dłużej. Dokładnie osiem dni, sprecyzował krasnolud, wyciągając z kieszeni taktycznej kamizelki mały, holograficzny notes, którego interfejs rzucał błękitną poświatę na jego pooraną bliznami twarz. Pamiętam, bo zapisywałem każdy dzień. Właśnie miałem odebrać dzieciaki ze szkoły. Była może czternasta? Ale to bez sensu. Mythrazan zmarszczył brwi, co przy jego orkowej fizjonomii wyglądało szczególnie groźnie w migoczącym świetle awaryjnym. Ja tu jestem może od dwunastu godzin. Nadafej chyba podobnie. Mythrazan poczuł, jak jego druidyczna intuicja miesza się z wspomnieniem wykładów z fizyki. Podszedł do wielkiego okna, gdzie jego masywna zielona sylwetka odbijała się w hartowanym szkle na tle wirujących gwiazd. Może to nie przypadek, że zmieniliśmy się w postacie, które znamy. Może, może nasze umysły próbowały nadać sens czemuś, co wykracza poza ludzkie pojmowanie?
Czyli co? Nadafej uniósł białą brew, jego czerwone oczy płonęły w ciemności jak węgle. Wokół jego stóp wirowały resztki metalicznego pyłu, poruszane niewidzialnym prądem powietrza. Coś nas tu ściągnęło, a stacja, żebyśmy nie zwariowali, przekształciła rzeczywistość w coś, co znamy, w grę R P G? To by wyjaśniało, czemu mamy dokładnie te same poziomy i zdolności, co nasze postacie, zauważyła Lorena, przywołując w dłoni mały płomień, który rzucał tańczące cienie na pokryte rdzą ściany. Jego ciepłe światło kontrastowało z zimnym blaskiem lamp awaryjnych. Ale nie wyjaśnia, co nas tu sprowadziło. Alendar sprawdził magazynek swojego karabinu, którego mechanizm wydał charakterystyczny, metaliczny szczęk. Dźwięk ten odbił się echem od wysokiego sufitu, mieszając się z jednostajnym buczeniem systemów podtrzymywania życia. Ani dlaczego czas płynie tu inaczej dla każdego z nas.